Czy są pytania do projektu uchwały? Radna Augustyniak, proszę.
Przewodniczący, panie burmistrzu, szanowni radni. Bulwersuje mnie jedna pozycja właśnie dotycząca przebudowy ulicy Słonecznej w Lulinku. Nakłady finansowe mają objąć lata 2024-2027. Szanowni Państwo, dotychczas wszyscy mówili w tej radzie, przede wszystkim pan burmistrz, że nie ma jak stosować tak zwane drogi w układzie pasowym. Są one doskonałe. Szanowni Państwo, te drogi są zrobione na terenie Przecławia. Nie ma tam, chociaż odległość od samego centrum Przecławia do zabudowy była potężna, bo tam może było gdzieś 500 czy 600 metrów nawet, ale to nie o to w tej chwili chodzi. I ludzie korzystają z tej drogi pasowej. Dziwię się, że w tej chwili gmina dysponuje takimi funduszami, że decyduje się na robienie drogi w Lulinku jako drogi niepasowej, która była tak wychwalana, tylko planujecie tu 2 miliony tam wrzucić. Jeżeli państwo na terenie Szamotuł nie stać was na zrobienie porządnych dróg, tylko robicie drogi pasowe, przykładem wam powiem za to, że lewa strona od ulicy Ostroroskiej same są tylko drogi pasowe, a Lulinek nie wiem, czy to jest droga prowadząca do Paryża, że tam nie może być drogi zrobionej pasowej, tylko droga taka. Czy państwo wy się wzorujecie, kto mieszka tam w pobliżu? Ale ja wiem. I dlatego została obiecana i chcecie tam zrobić. Jestem przeciwko temu. Oczywiście będę jak najbardziej za tym, żeby zabezpieczyć środki na drogi pasowe na terenach przykładowo wiejskich w następnym projekcie budżetu. Ale tutaj to według mnie to jest wymysł. Państwo naprawdę podatki chcieliście podnieść, pieniędzy macie tyle, że w Lulinku powstanie droga. Przecież tu wyraźnie żeście zaprzeczyli, Rada również. Droga, zobaczcie w Szamotułach, jak wygląda droga Wiśniowa.
Szok! Trzeba było brać, państwa decyzją było, będziemy tą drogę robić, jeżeli przykładowo gmina zaciągnie kredyt. A w tej chwili robicie bez kredytu, bez niczego, wpisujecie to do po prostu prognozy na następne lata. Następnym państwo na komisji komunalnej był temat rozlewisk, które znajdują się na drodze Briniol i tak dalej, i tak dalej. Ja nawet państwu powiedziałam, że została przedłużona ulica Jastrowska, tam też ludzie się topią, tam nie ma świateł, tam jest jedno bagno, boście tam decyzję na zabudowę wydali, a w tej chwili nie ma kto dróg robić. A tu po prostu wielkim rozmachem robicie w Lulinku. I jestem przeciwna, żeby ta droga, oczywiście będę za, żeby tam była droga pasowa, ale za tą drogą, co macie planowane tak, konkretny wniosek. Wykreślenie przebudowy ulicy Słonecznej w Lulinku, okres realizacji 2024-2027. Tyle.
Proszę głosować. Proszę o wyniki głosowania. 14 za, 2 wstrzymujące. Uchwała została w tej formie przyjęta.